Witam wszystkie koziorożce. No już od 4 października cofa nam się Merkury i będzie na tej drodze do 25 października. No i tutaj mogą zajść pewne nieporozumienia. Możemy dostawać pocztę później albo e-maile. Wysłaliśmy coś do kogoś, nie doszło, albo ktoś do nas nie dojdzie. Elektronika może nam po prostu fiksować, czyli komputery, telefony komórkowe, telewizory, jak również i samochód. No, ale w tym wypadku to będziemy wiedzieć, że to jest po prostu Merkury, który się już nam cofa. No i mogą zajść też nieporozumienia, jeśli chodzi o związki, czyli partnerstwo albo małżeństwo, czy przyjaźń, czy też porozumiewanie się ze współpracownikami. Więc jeżeli do tego dochodzi, to lepiej po prostu dać sobie z tym spokój i poczekać aż do końca miesiąca, dopóki Merkury naprawdę nie wejdzie na prostą drogę. Także jeśli chodzi o te aspekty, to przynajmniej wiemy, że to jest sprawa Merkurego. No, czasami mogą nas one w ogóle nie dotknąć i miejmy nadzieję, że i wam to się nie stanie, bo i są tacy ludzie, których to praktycznie nawet nie będzie dotyczyć. Niemniej jednak to jest aspekt, na który musimy brać poprawkę, że tak powiem, jak coś takiego zaistnieje. No, 8 października mamy Lunar Eclipse, czyli praktycznie zaćmienie pełne księżyca. I tutaj Słońce jest w wadze, ok, w 15 stopniach w Baranie i będzie tylko 3 stopnie od Urana, czyli planety nieoczekiwanych niespodzianek. No, <laughs> miejmy nadzieję, że te nieoczekiwane niespodzianki będą pozytywne. Także w październiku, tak jak już powiedziałam, na miesiąc październik przyniesie nam zmiany z tymi zaćmieniami, bo następne zaćmienie mamy częściowe 23 października i Ono też będzie miało niesamowity impact na nas. Jeżeli nie chcesz podejmować zmian i decydować o tym, to po prostu planety czy wszechświat zrobi to za ciebie. Jednym słowem zostaniesz do tego zmuszony. Jeżeli ty nie podejmiesz decyzji, to ktoś za ciebie to po prostu zrobi. Także tyle, jeśli chodzi o planety i zaćmienia. Ja już rozłożyłam karty, bo wcześniej robiłam po angielsku, więc są to te same karty, tylko w tej chwili robię to po polsku. Na końcu wyciągnę Wam kamyczek, który możecie, nie musicie nosić, ale powiem tylko jedno, że kamyczki to też energia. Energia i to dobra, one chronią nas, chronią nas od złego, pobierają te negatywne aspekty z naszego otoczenia czy też życia i dają nam to, co powinny dawać, bo każdy kamyk ma inne znaczenie. Więc oczyszczać je, zanim je zaczniecie nosić, cokolwiek nosicie z kamykami, to po prostu wrzucić do wody z solą, do szklanego naczynia czy porcelanowego i do tego dodać łyżeczkę soli niejodowanej i wrzucić. Przynajmniej 2 razy w miesiącu je oczyszczać. Więc to jest wtedy nów księżyca albo pełnia księżyca i można zostawić na całą noc i rano po prostu je wyciągnąć i nosić przy sobie, czy też w biżuterii. Ok? Także to by było tyle. Aha, jeszcze, ponieważ mamy pełnię księżyca, więc możemy napisać swoje niechciane intencje, czyli to, czego nie potrzebujemy w życiu. No i napisać na karteluszce, zapalić świeczunię małą, no i wypisać to, czego nie chcemy. Nie chcemy jakichś znajomych, czy przyjaciół, czy jakichś negatywnych aspektów w swoim życiu. I to wszystko po prostu wymienić. Oczywiście przeczytać to głośno i później spalić, a prochy wyrzucić na zewnątrz. Niech już wszechświat i aniołki zaczną nad tym pracować. Także To by było tyle. No, jeśli chodzi o kamyczki, to tak jak powiedziałam, oczyszczać je, wrzucić do wody z solą i po prostu je 2 razy w miesiącu w pełni księżyca albo w nów księżyca oczyszczać. Przez noc można to zrobić i rano je ubierać. Czy też trzymać przy sobie, <laughs> jak ja to robię. Ja jedno i drugie robię, czyli noszę na łańcuszku. Tutaj mam ich kilka, nawet nie wiem jakie w tej chwili, ale to jest mało <laughs> ważne. No i noszę też po kieszeniach. Także tyle, jeśli chodzi o kamyczki, o niechciane intencje. No i oczywiście karty już mam rozłożone i zaraz Wam je przeczytam. Więc pierwszą Waszą kartą jest czwórka kijów na te następne 2 tygodnie. I tutaj czwórka kijów mówi, zbliżające się światło przyniesie dużo zadowolenia i radości. Myślisz po prostu, koziorożcu, o kupnie domu lub posiadłości albo jakiegoś mieszkania. No i bardzo dobrze, bo myśleć zawsze można i wszystko, każde marzenia można spełnić. No, drugą kartą jest arcykapłanka. No i to już jest w którymś tam z kolei rozłożeniu. Więc arcykapłanka, ja cały czas mówię, arcykapłanka przez następne 2 tygodnie będzie pracowała nadgodziny. I tu jest niezadowolenie i manipulacje. Jeżeli jesteś mężczyzną, to uważaj, bo kobieta może tobą manipulować, aby mieć z tego po prostu korzyści. Ok? Jeśli jesteś z kolei kobietą, to ty będziesz kimś manipulować, aby mieć z tego korzyści. No nie dziwię się, bo jeżeli chcesz kupić czy przeprowadzić się do nowego miejsca i wiesz dobrze i czujesz, bo kobiety zawsze czują, że to jest właśnie to, to po prostu jest rzeczą dla mnie przynajmniej normalną. Ostatnią i kartą ogólnikową, czyli podsumowującą wszystko, jest dwójka kijów. No i tutaj potwierdza się to, co powiedziałam, bo to jest bardzo zyskowna transakcja finansowa na horyzoncie.
Także jeżeli masz zamiar kupić mieszkanie, dom czy jakąkolwiek posiadłość, to po prostu to zrób. Może to być również podwyżka zarobku w pracy albo jakiś dostaniesz bonus. I tak samo pojawienie się pozytywnej osoby płci męskiej. Więc ta osoba to może być ze znaków powietrza, czyli bliźniak, waga, wodnik, albo ze znaków ognistych, czyli baran, lew i strzelec. I to jest osoba, która ci po prostu bardzo pomoże w tych transakcjach. No, także nic ci więcej, koziorożcu, nie trzeba na następne 2 tygodnie. Teraz wybierzemy jedną kartę kamyczków, to znaczy kamyczka, i zobaczymy, jaki kamyczek powinnaś mieć przy sobie albo nosić w biżuterii. A z tego co wiem, to dużo Polek nosi biżuterię. I to jest opal. Opal inspiruje nas do życia i korzystania z niego, jak i radości z tego życia. Jest wskazany dla tych, którzy się boją zmian i jest bardzo praktyczny w momentach depresji i wzmacnia wiarę we własne siły. No proszę, jeżeli masz pierścionek z opalem, wisiorek czy kolczyki, to noś. Jeżeli nie masz, a masz luźny, to też noś. Ok? Także bardzo ładne karty masz na następne 2 tygodnie. No, mam nadzieję, że zaprenumerujecie mnie. Jest mi ciężko to nawet wypowiedzieć, bo jest bardzo długi wyraz. No i jeżeli chcecie mieć prywatne rozdanie, rozkład kart, to proszę do mnie napisać. Jest poniżej, pod każdym wideem są moje namiary, czyli e-mail i moja strona internetowa. Na polskiej stronie jest formularz, który możecie wypełnić i do mnie po prostu przesłać. Sesja trwa od 20 do 30 minut. Kosztuje 60 zł dla tych w Polsce.
No i oczywiście mogę to zrobić przez telefon, przez Skype'a albo wysłać Wam prywatne wideo. Prywatne wideo możecie Wy i ja tylko oglądać i powiem, że jest bardzo popularne ostatnio u mnie. No, ludzie nie mają po prostu, nie mogą się związać czasami z czasem, który ja dyktuję albo który oni mi dyktują, bo mam też i swoje obowiązki i listę oczekujących. Także prywatne wideo jest bardzo popularne. Niemniej jednak muszę dodać, że cieszę się, że mnie oglądacie, ale bardzo mało mam prenumerujących z Polski, czyli subskryptów z Polski. I jak to ktoś mi powiedział, ja cię oglądam, ale nie jestem subskryptem na YouTube czy na Google'ach. Hello, ale mnie oglądasz, to cię nic nie kosztuje. Także proszę mnie zaprenumerować, jeżeli uważacie, że Wam w jakiś sposób pomagam i robię to z miłą chęcią, tylko boli, że właśnie z Polski mam tylko praktycznie chyba dwie osoby, które ze mną korespondują prosto z Polski. Ja nie mówię o innych krajach, bo wiadomo, że w innych krajach jest też mnóstwo Polaków, ale jak mi ktoś powie, ja cię oglądam, tylko że ja nie wchodzę na YouTube. Hello, wchodzisz, bo po prostu ja jestem na tym YouTube, ok? Może przez inne kanały, ale jestem. Także zaprenumerujcie mnie, czyli zróbcie subskrypcję, jak ja to mówię. I dziękuję tym, którzy mnie subscribe, czyli zrobili tą subskrypcję. I pozdrawiam Was wszystkich. Do następnego razu. Niech Bozia Was błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Dziękuję.